Nie chciałem ci przypominać o tym, jak mieszkaliśmy w hotelu, gdzie się prawie tobą opiekowałem, że chodziłeś za mną jak cień, gdzie szedłem, to ty byłeś za mną. I mówię, ja chcę zostać z tobą, mówiłeś mi to, pamiętam. Nie chciałem mówić, ale to rzeczy było dla mnie wzruszające. I stąd może tak fajnie nam wyszedł ten dialog, jak graliśmy. I ty jako tak ładnie, nie aktorem nie byłeś, przecież nie jesteś aktorem, to tak ładnie to podałeś, że nawet nie potrzeba ci żadnej szkoły aktorskiej. Oczywiście nie będziesz aktorem, bo tego to ci się nie podobało, tak mi się wydaje, że wybroniłeś się z tego, jak mówiłeś. A co teraz robisz, powiedz?
To znaczy wybroniłem się nie do końca, ponieważ jestem aplikantem adwokackim.
Jestem ciekaw.
A jest to zawód, zwłaszcza jeżeli jest wykonywany na sali sądowej. To jest to taki zawód, który podobny jest do teatru, bo mamy tę widownię, oczywiście w cudzysłowie widownię, trzech, czasami więcej sędziów, których musimy przekonać do czegoś.
Chodzi o sugestywność przekazywania, tak?
Oczywiście różnica polega na tym, że musimy mówić własnym tekstem, ale jest coś z podobieństwa i z tego kontaktu.
Tak.
Nie wiem, nie byłem na scenie raz w życiu, fatalnie to się skończyło. Natomiast tutaj jest jakieś podobieństwo, więc bardzo jest to możliwe, że coś dało mi to. Znaczy na pewno dało mi to pewien taki swobodę wypowiedzi.
W każdym zawodzie istnieje coś takiego przekonywania. To jest niemożliwe, żeby nie. Tylko czasami się dobrze robi to, a jemu to wychodziło bardzo dobrze. Wziął adwokat, to musi mieć coś tak przekonującego, tak był już mały, tak był przekonujący, tak prawdziwy, nic nie udawał, tylko był tak autentyczny.
Był sobą?
Tak jest. Co jeszcze dalej idzie? On szybciej umiał tekst ode mnie, <laughs> pamiętasz? Podpowiadał mi. Tekstem, który miał dialogi z tym.
Ale była to olbrzymia, olbrzymia praca reżysera, który rzeczywiście bardzo był, no chyba zwłaszcza dla mnie, był bardzo cierpliwy.
Był bardzo cierpliwy dla nas.
Jak coś mi nie wychodziło, to mnie wyrzucał z planu, kazał mi chodzić dookoła wytwórni, żebym się skupił i nie wiem, jak to wymyślił, ale to działało.
Ja wiem, na czym to polegało, ponieważ po prostu byłeś tak aktywny i tak w swoim wieku, dorosłym, naprawdę, dorosły w sensie, że byłeś taki dorosły, który szybko obserwatorem byłeś, że wiedziałeś, co jest prawdą, co nie. Znaczy byłeś bystry, byłeś aktywny i dawałeś tyle siebie, że aż było nie potrzeba tego tyle. Musiałeś być naiwny, a ty byłeś za mądry. W jakimś momencie, przepraszam za słowo mądry, <laughs> tylko że byłeś za, już wiedziałeś, a to trzeba było naiwność do ciebie ściągać. On właśnie reżyser Sylwek ściągał z ciebie jakąś taką dzieci.
Zresztą ja pamiętam zdjęcia próbne, początek tego wszystkiego. Udało mi się przejść to tylko i wyłącznie dlatego, że miałem babcię, która mnie tam trzymała przed wejściem na te zdjęcia próbne i katowała mnie z tabliczki mnożenia. W związku z tym Ja byłem tak zdenerwowany rozmową z nią, że jak wszedłem, to <laughs> nagle odetchnąłem z ulgą i walnąłem tekst.
Ulga. To był relaks cudowny, naprawdę.
A wie pan, mam teraz pewien pomysł, że jak będzie nam potrzeba do nowego serialu postaci adwokata, to zwrócimy się jednak do pana, bo pan jednak znakomicie sobie dawał radę tam, a widzę, że i tutaj też w świetle Jupiterów i przy kamerach. Także wróci pan zapewne jeszcze raz do jakiegoś naszego wspólnego
No jest cudowna
Tylko
serialu.
propozycja.
błagam, żeby już nie było tej czapeczki i tych uszu w ten sposób.
<laughs> Nie, nie, czapeczki nie będzie.
Kiedyś miał kapelusik, bo tak naciągało mu się specjalnie, żeby był taki śmieszny.
Pamiętam,
Tak.
znaczy, ja byłem takim dosyć ładnym dzieckiem w sumie, natomiast tam próbowano wszystkich sztuk, żeby wyglądał jak sierota, co tutaj co chwila.
Ty umiesz grać w zawicie pchłę?
Nie.
A w kanastę?
A co to jest?
W karty.
W karty? Nie.
To skąd ty się wziąłeś? Gdzie ty żyjesz?
Z Warszawy.
A ile macie pokoi?
Dwa. Mamusia z tatusiem w jednym, a ja z babcią w drugim.
Biorą cię do kina?
Po co? Mamy telewizor.
Kolorowy?
Oczywiście.
Lewandowscy wcale nie mają. Jak chcesz, możesz przyjść do nas.
Z tatusiem?
Przyjdź sam, zobaczysz powódź.
Po co mi telewizja? Byłem tam rano.
I co?
I pies płynął na budzie.
I co?
I mój tatuś go uratował.
Kłamiesz.
Absolutnie uratował.
A właśnie, że kłamiesz.
Udowodnij.
A gdzie jest ten pies?
Na razie zabrali go helikopterem.
Gdzie?
Do telewizji. Będą go pokazywać w telewizji.
Może razem z twoim tatusiem.
Może.
Po co to?
Na altankę.
Żeby nasze kury tam trzymać.
Okaże się.
To twoi krewni?
Nie.
To po co im pomagasz? Oni to są wariaci. Mój tato mówi, że taki sąsiad to gorszy niż zaraza.